Ekelex dobre szoty robi.
Proszę Was o zachowanie zdrowego rozsądku i niesianie fermentu i zaakceptowanie decyzji niektórych osób, bo jednak każdy na szacunek zasługuje. Cóż, no ja nie mam wpływu na wszystkie decyzje. Chciałbym, żeby inaczej to wyglądało, ale niestety nie mogę tego zmienić. Także jest jak jest. Nic na to nie poradzimy. Także proszę Was, żebyście to zaakceptowali. A z dobrych wiadomości, no co ja mam, no co ja mam? Drugie na czasie. Bardzo dziękuję. W sumie to z jednej strony się cieszę, że tak wyszło, z drugiej strony jest mi smutno, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Będziecie mieli okazję poznać mnie jako mnie, a nie wykreowanej postaci na live'ach czy też filmach, bo ja nigdy nie byłem tym dobrym kamerzystą z workiem na głowie, ani nigdy tym złym, który był ostatnio. Wyszło jak wyszło, trzeba iść dalej. Trzeba zacisnąć zęby i powiedzieć sobie, że będzie dobrze, bo będzie dobrze. I uwierzcie mi, że w 2020 roku zobaczycie, że będzie dobrze.